Kiedy często spotykaliśmy się na, na cmentarzach. Ja też dzisiaj po tej mszy świętej, po uroczystościach pójdę na cmentarz, bo parę osób, parę grobów znalazłem, których jestem wdzięczność i, i tu na bialskim cmentarzu spróbuję im podziękować. Adam Mickiewicz to nie tylko ci, którzy zdają maturę, ale ci, co zdali, znają te słowa. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? To głos chórów z Dziadów, część czwarta, rozgrywanych w dzień zaduszny drugiego listopada, w bliżej nieokreślonym roku. Oprócz chóru chcę przywołać, chociaż we fragmencie, bohatera Gustawa, a przede wszystkim księdza grekokatolickiego, nauczyciela Gustawa i tego księdza i jego dzieci. Z księdza świętego nie będę robił, był normalnym człowiekiem, nie o to chodziło Mickiewiczowi, inna epoka. Ale pytania dotyczące księdza nauczyciela i jego ucznia będą inne. Ale teraz posłuchajmy jeszcze fragment oryginału. Dzieci, wstawajmy od stołu. Teraz po powszednim chlebie klęknijcie przy mnie dookoła, podziękujcie Ojcu w niebie, dzień dzisiejszy Kościół święci. Na to ksiądz, ja swoje, a on swoje. Nie widzi, nie słucha, jednak do nitki przemoczony, wszystek, zbladłeś, przeziębiałeś, strasznie, drżysz jak listek. Ktokolwiek jesteś, długo przejść musiałeś drogę. Młodzieńcze, ja głęboko czuję, co cię boli, lecz słuchaj, są tysiące piękniejszych od ciebie. Ja sam już nie mam, nie na jednym płakałem pogrzebie. Po ojcu płakałem, po matce, jak mówię pacierze. Dwoje małych dziateczek aniołkami w niebie. Ach, i moja wspólniczka szczęścia niedoli, małżonka moja, którą kochałem tak szczerze. Ale cóż robić? Pan Bóg daje, Pan Bóg bierze. Niech się dzieje według Jego świętej woli. Gustaw, wstydź się, wstydź się, mój ojcze, gdzie rozum, gdzie wiara. Krzyż jest mocniejszy niźli wszyscy ludzie twoi, a kto się Boga boi, a ten nic się nie boi. Mały fragment.
Akcja czwartej części mówi nam o tym, jak Gustaw Pustelnik przychodzi do tego domu grekokatolickiego księdza, swojego dawnego nauczyciela. Ksiądz początkowo go nie rozpoznaje. Gustaw opowiada księdzu historię swojego życia i miłości. Z opowieści czytelnik dowiaduje się, że to ksiądz go nauczył czytać i pisać i wprowadził zarówno w świat sentymentalny i romantyczny literatury, trochę idealizującej obraz miłości. Ale wierzący w idealną miłość Gustaw zakochał się w kobiecie o imieniu Maryla. Kiedy ta poślubiła innego, zrozpaczony Gustaw popełnił samobójstwo. I Gustaw spotyka się ze swoim księdzem. W tej części, która jest częścią wprowadzającą do, do, takiej, do takiego sądu duszy, ważny jest rytm, tak jak w naszym życiu. Rytm, który tam nadaje zegar. I tak jest godzina miłości, druga godzina to godzina rozpaczy i trzecia godzina przestrogi. W pierwszej godzinie mówi, jak odkrył książki, jak odkrył literaturę sentymentalną, jak poszukiwał miłości. Wspominał ukochaną, ich pierwsze spotkanie, wspomina ostatnie spotkanie i jej ślub z innym. I tę godzinę, i ten czas, który narysował nam Adam Mickiewicz, właściwie doprowadza nas we wstępie do stwierdzenia, że ten ksiądz, do którego został posłany Gustaw, czy przyszedł Gustaw, to jest mądry, stary ksiądz grekokatolicki.